Witajcie! Zanim zaczniemy, chcę tylko powiedzieć, że voice liny, które będę mówić, są po części testem oraz próbą tego, jak moja persona, czyli Nebula, by mówiła, jak, i, że ogólnie to jest ten cały film dla zabawy po części oraz dla testu. Więc jeśli chcecie, żeby powiedziała wasze jakieś cytaty lub ogólnie chcecie więcej tego typu kontentu, napiszcie w komentarzach jakieś fajne cytaty, coś, co chcecie, bym powiedziała jako moja persona. Będę je przeglądać w wolnym czasie i będzie mi bardzo miło. I cóż, ja już nie będę was zatrzymywać. Miłego słuchania! <laughs> Szczerze nie spodziewałabym się, że dojdzie do tego spotkania. Chociaż nawet teraz, w tym jakże i ważnym dla was momencie, wydaje mi się to nudne. Ludzka głupota najlepiej smakuje z krwią i atakami paniki. Wiem, bo testowałam. Widziałam wystarczająco dzisiaj. Idę drzemać. Kawiarnia jest otwarta tylko w weekendy, ale zdarza się, że w jednym konkretnym miesiącu kawiarnia jest zamknięta na cały miesiąc. Czerwiec. Czemu? Bo wtedy jest idealna pora, by zaszyć się w lesie, uprawiać rośliny oraz przede wszystkim mieć cukinię do grilla tylko dla siebie. <laughs> Moje. Czemu wybrałam pracę w kawiarni? Hm. Bo uwielbiam smak kawy oczywiście. Od momentu, gdy skosztowałam tego dobra, zwanego przez śmiertelników latte, sprawiło, że zainteresowałam się w sztukach kawy. Ja? Zabijać? Ty mnie chyba z kimś pomyliłeś. Jestem tylko regularną kobietą w swojej dwudziestce, która wyprułaby ci flaki. <laughs> Czego chcecie? Nie widzicie, że jestem w trakcie mojego cudownego snu? Gold jest taki uroczy. W końcu dzięki niemu poznałam każdy zakamarek katany. Nawet te, których Sako na pewno by nie chciał, byśmy wiedzieli. <laughs> Ta nasza cała ekipa nie jest taka zła. Chociaż fakt, że muszę czasami po was sprzątać. Podziękuję. Znajdźcie sobie lepsze miejsce na rozlew krwi.
Sz. Cichaj. Nie muszę tego wiedzieć. A ja chcę odpocząć przynajmniej na jeszcze pięć dni. Sonia, może jesteś mózgiem w naszej kawiarni, ale zapominasz o jednym. Nie jestem normalna.
Bye bye.